Hello, hello, witam bardzo serdecznie wszystkich gitarzystów i nie tylko, ponieważ temat, który chcę dzisiaj poruszyć, dotyczy ludzi, którzy w ogóle uczą się grać. Mianowicie, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać? Co on wymyślił za dziwne pytanie? Otóż, moi drodzy, to nie ja wymyśliłem to pytanie. To pytanie zadaje mi wbrew pozorom wiele osób, zarówno tych chcących nauczyć się grać, jak i rodziców. Przyznacie, że jest to trudne pytanie, albo inaczej, pytanie jest proste, tylko niełatwo na nie odpowiedzieć z bardzo wielu względów. Niemniej jednak najpierw powiem Wam, dlaczego trudno jest na to odpowiedzieć i dlaczego to pytanie jest swego rodzaju kalkulacją ze strony niektórych, a potem postaram się, albo inaczej, spróbuję odpowiedzieć rzeczywiście z moich doświadczeń, ile zajmuje nauczenie się pewnych rzeczy na instrumencie. Otóż, kochani, dlaczego mówię, że jest to swego rodzaju kalkulacja? No bo taki młody człowiek albo rodzic myśli sobie, jeżeli lekcja miesięcznie kosztuje tyle i tyle, tych lekcji w miesiącu jest tyle, to ile miesięcy ja będę musiał płacić, żeby on się nauczył? Na przykład, to jest rodzaj kalkulacji, tak samo może myśleć młody człowiek, który musi wydać na to swoje, powiedzmy, kieszonkowe. Wtedy jest kalkulacja, czy z tym nauczycielem warto, czy nie warto, czyli ile za lekcję, ile miesięcznie, przez ile miesięcy i to jest właśnie taka kalkulacja. Tymczasem pytanie, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać, jest pytaniem podobnym, nie wiem, ile trzeba czasu, żeby nauczyć się czytać, albo ile trzeba czasu, żeby zrozumieć matematykę, albo inaczej, ile trzeba czasu, żeby dorosnąć. Kochani, nie ma jednej odpowiedzi na te pytania, ponieważ to zależy od strasznie wielu czynników. Na przykład kwestia, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać, zależy od Twoich oczekiwań, od Twojej świadomości, od Twojej dojrzałości, pracowitości, od wieku, od wytyczonych celów, ewentualnie od Twoich założeń, jakie masz na najbliższych kilka lat. Zwróćcie uwagę, że odpowiedź na to pytanie determinuje wiek. Dlaczego? Dlatego, że wiek determinuje percepcję, czyli inaczej uczymy się, kiedy jesteśmy małymi dziećmi, a inaczej uczy się młodzież, inaczej uczy się również człowiek dorosły, czy nawet taki dojrzały 40-50-letni. Przyznacie, to właśnie dlatego w szkołach muzycznych istnieje podział. Dzieci młodsze uczą się w tak zwanym systemie sześcioletnim, a dzieci starsze, tam powiedzmy od 9 czy 10 roku życia, w różnych szkołach to różnie bywa, trafiają już do cyklu, jak my to nazywamy, czteroletniego i uczą się w szkole muzycznej 4 lata, choć cykl sześcioletni i czteroletni obejmuje ten sam materiał. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie, bo przecież to zależy od wieku, od tego, jak kto rozumie. Oczywiście szkoła ma swój program, ty nie masz programu, więc to nie znaczy, że ty musisz się uczyć teraz 4 lata albo 6 lat i będziesz umiał grać. To nie o to tutaj chodzi. Kolejna rzecz, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać. A co to znaczy umieć grać?
Dla każdego będzie to zupełnie co innego, zgadza się? Dla jednych to będzie, nie wiem, zagranie trzech piosenek przy ognisku, on stwierdzi, że on już umie grać. Są ludzie, którzy, wiecie, już to nazywają graniem, prawda, i nawet publikują to w internecie, a są oczywiście tacy, którzy obserwują mistrzów gitary w internecie i stwierdzają, że tak, ten człowiek umie grać. Jeszcze inni uczą się innych rodzajów muzyki. I dla każdego człowieka umieć grać może oznaczać zupełnie co innego. <clears throat> A więc można by było powiedzieć, że jest tyle odpowiedzi, ilu pytających. Mało tego, zależy to jeszcze od kultury, w której dorastałeś, od środowiska, od twojej pozycji społecznej, od rodzaju muzyki, który wybrałeś. Dlaczego tak mówię? No bo zwróćcie uwagę, że na przykład w malutkich miejscowościach istnieją malutkie szkoły muzyczne, tam o wiele mniej osób chce grać na instrumencie, jakoś tak się dzieje. W większych miejscowościach czy w miastach więcej. <clears throat> Dlatego o tym mówię. Poza tym jest jeszcze kolejna ważna rzecz. Uczyć się grać to jest dosyć skomplikowany temat. W większości ludzi, którzy nie mieli do czynienia z nauką gry na instrumencie, wydaje się, że no, uczysz się grać tak samo jak się uczysz matmy czy angielskiego. Otóż nie, moi drodzy. Uczyć się grać to znaczy po pierwsze pojąć, co trzeba zrobić, a po drugie ćwiczyć, czyli wykształcić pewne manualne zdolności. A to zabiera o wiele więcej czasu niż zrozumienie tego, co masz zrobić, bo jak ja Ci powiem złap tu, tu i tu, to to nie jest trudne do zrozumienia. Tylko postawienie tego, zrobienie tego dobrze, a potem zagranie czegoś jeszcze prawą ręką, to już nie jest takie proste i wymaga ćwiczenia. A więc zrozumieć jest łatwiej, ćwiczyć trudniej, bo chodzi o manualne zdolności wymagające powtarzania pewnych sekwencji ruchów. Oczywiście świetnie to rozumieją na przykład sportowcy. Ci moi uczniowie, którzy trenują jakiś sport, czy trenowali jakiś sport, oni dokładnie wiedzą, o co chodzi. Mam same bardzo pozytywne doświadczenia, jeśli chodzi o uczenie takich osób, ponieważ oni wiedzą, że wyćwiczenie pewnej umiejętności wymaga czasu i powtarzania pewnych ruchów. <clears throat> Mówię o tym dlatego, że zadaliśmy pytanie, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać. Pamiętajcie, że nauka gry na instrumencie to jest co innego niż przyswojenie pewnych informacji. Ćwiczenie potrzebuje więcej czasu niż zrozumienie. Liczy się tutaj sposób ćwiczenia, liczy się czas, który poświęcisz i wreszcie utrwalenie tego, co się nauczyłeś. To zawsze powtarzam swoim uczniom, <clears throat> bo niektórzy moi uczniowie grają na gitarze, nie wiem, 4 czy 5 lat i z przykrością trzeba stwierdzić, że jak ich zapytać, co ty umiesz zagrać, albo zagraj coś, to oni mówią, nie umiem. No, dla mnie jest to bardzo dziwne, ale to zupełnie inny odcinek o tym nagrałem, czy jesteś gitarzystą rzeczywiście albo kto to jest gitarzysta. A więc, kochani, sami widzicie, że żeby odpowiedzieć na pytanie, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać, to wcale nie jest łatwo, bo trzeba wziąć wiele różnych czynników pod uwagę. Co nie znaczy, że nie można spróbować Albo przynajmniej rzucić jakieś takie światło na odpowiedź na to pytanie. Musisz wiedzieć bardzo ważną rzecz, że jeżeli zaczniesz grać, zrobisz to dobrze, będziesz wytrwały, będziesz dobrze ćwiczył, będziesz miał fajnego nauczyciela, z którym złapiesz kontakt, bo to też jest nie bez znaczenia, zacznie Ci coś wychodzić. Oczywiście najpierw będą to proste melodie, potem coraz bardziej skomplikowane, potem chwyty, więc będziesz grał. I co się wtedy dzieje? Jak zaczyna wychodzić, to wciąga. Jak zaczyna wychodzić, to tak jak z apetytem, który rośnie w czasie jedzenia. Chcesz grać trudniejsze rzeczy. Zaczynasz celować coraz wyżej. Widzisz, że inne utwory stają się zupełnie w Twoim zasięgu. Więc wydłużasz ten proces ku swojej radości. Widzisz, że to jest proces ciągły, ale on przynosi rezultaty, przynosi oczywiście dużo radochy, a więc, że jest to proces w zasadzie bezterminowy. I dochodzisz do wniosku, że stwierdzenie umiem grać nie zna granic, bo wyznaczasz sobie nowe cele, nowe utwory, może stwierdzasz, że ty jednak inny rodzaj muzyki chciałbyś grać, może zmieniasz instrument, gitarę na przykład na akustyczną czy elektryczną, odkrywasz nowe pokłady możliwości, o nowe rodzaje muzyki, które możesz zagrać. I jeszcze w dodatku zorientujesz się, że nawet jak już jesteś na całkiem niezłym poziomie, to zawsze znajdują się ludzie, którzy lepiej od Ciebie grają, więc jeszcze tą poprzeczkę można podwyższyć i może się okazać, że odpowiedź na pytanie, ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać, nigdy nie znajdzie odpowiedzi, ponieważ stwierdzisz, że możesz grać całe życie i umrzesz w przekonaniu, że nie umiesz grać. Ale teraz powiało pesymizmem. Otóż, mój drogi, nie chcę Cię zniechęcić do grania. Ja podaję w zasadzie swój przykład. Moi drodzy, ja gram na gitarze ponad 30 lat. Całkiem sporo potrafię już zagrać, ale jak posłucham niektórych, to ciągle mi się wydaje, że ja nie umiem grać. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, nie zamierzam w tym celu odłożyć gitary, tylko cały czas ćwiczyć i dlatego o tym mówię. Można ćwiczyć bardzo długo, cały czas podnosić swoje umiejętności i wciąż wystawiać sobie nowe granice. A więc ile trzeba się uczyć, żeby umieć grać? No właśnie, można grać całe życie, bo to wciąga i chciałbym, żebyś o tym pamiętał. Ale jeśli chodzi o odpowiedź na pytanie, o którym wspomniałem, powiem Wam, jak to wygląda. W szkole muzycznej, tak jak Wam powiedziałem, są cykle czteroletnie i sześcioletnie. One oczywiście obejmują pewien program. Dzieci uczą się najpierw podstaw, potem uczą się grać z nut, uczą się melodii jedno-dwugłosowych, potem trudniejszych, uczą się utworów z różnych epok. Może nie jesteś zainteresowany tego rodzaju graniem i nie interesuje Cię szkoła muzyczna, to powiem Ci tylko, że jeśli chodzi o czas, małe dzieci, 6-7-letnie, które zaczynam z reguły uczyć we wrześniu, pod koniec pierwszego roku, czyli maj, czerwiec, potrafią zagrać całkiem fajne melodie, potrafią zagrać melodie dwugłosowe, potrafią całkiem nieźle już przebierać palcami, potrafią na przykład zagrać Tego rodzaju melodie. Potrafią zagrać oczywiście melodie z akompaniamentem, potrafią zagrać proste utwory z nut, co też wcale nie jest takie łatwe. Ile im to zajęło? No 5-9 miesięcy. Uczniowie, którzy trafiają do mnie na lekcje prywatne, choć jest ich ze względu na brak czasu niewielu, i robią bardzo fajne postępy, po 9 miesiącach potrafią zagrać naprawdę sporo rzeczy. Potrafią zagrać chwyty gitarowe, potrafią zagrać akompaniamenty do piosenek, potrafią zagrać prostego bluesa, którego prezentuję w Czarach z gitary. Jakbyś chciał i był zainteresowany, zapraszam. Pierwszy blues w Czarach z gitary to jest jeden z pierwszych utworów, które na pewnym etapie, czyli po 2-3 miesiącach już zaczynamy grać, dlatego że nigdy nie pomijamy podstaw. Nagrałem o tym osobny odcinek. Podstawy są ważne. Trzeba nauczyć się stawiać porządnie palce, ruszać palcami prawej ręki, porządnie trzymać instrument i wtedy można grać. O tym zawsze pamiętajcie. Nie pomijajcie podstaw. Jak chcecie coś więcej, to taki odcinek całkiem niedawno pojawił się u mnie na kanale. A więc kilka miesięcy zajmuje, zanim zaczniemy grać proste bluesy, czy pierwsze akordy 3-4 palczaste. No to jak ja mam teraz przez pół roku ćwiczyć pierwsze akordy. Otóż, mój drogi, musisz pamiętać, że ja mówię tutaj o porządnym graniu. Mówię o tym, że będziesz dobrze zmieniał chwyty, że będziesz dobrze trzymał instrument, że będziesz dobrze poruszał palcami prawej ręki prawidłowo, prawidłowo stawiał te palce. Dlaczego trzeba to zrobić prawidłowo? Ano dlatego, że to Ci może uniemożliwić w ogóle granie w przyszłości, jeśli nauczysz się tego byle jak i ja o tym też wielokrotnie już na moim kanale mówiłem. Więc chcąc odpowiedzieć na pytanie, ile trzeba się uczyć grać, no więc mówię, kilka miesięcy zajmują podstawowe chwyty, pierwsze utwory, a wszystko zależy od, jeszcze raz podkreślam, jak duża jest Twoja determinacja, czy prawidłowo ćwiczysz, czy znalazłeś fajnego nauczyciela, z którym masz kontakt, czy wytrwasz wreszcie w tym ćwiczeniu, czyli czy robisz to systematycznie. Musisz sobie z tego zdawać sprawę, bo jeżeli zamierzasz ćwiczyć raz w tygodniu na przykład, no to mój drogi, ten proces może się wydłużyć do kilku lat, zanim złapiesz pierwsze chwyty. No bo to nie w ten sposób się pracuje. To podobnie jak zaczynasz trenować jakiś sport, to nie chodzisz na trening raz w tygodniu, bo to nie ma sensu. W szkole muzycznej dzieci mają dwie lekcje w tygodniu, nie zapominajmy o tym. Młodsze mają 30-minutowe lekcje, starsze mają 45-minutowe lekcje i gdyby nie te lekcje, czyli ten przysłowiowy bacik nad głową, to prawdopodobnie z tego ćwiczenia niewiele by wyszło. Dlatego uważam, że na samym początku te lekcje są istotne, tak jak, nie wiem, modni w tej chwili trenerzy personalni, oni mają dużą wiedzę, ale przede wszystkim mobilizują Cię do działania albo rozliczają z tego, co powinieneś zrobić i dlatego wielu z nas jest to po prostu potrzebne. A więc co robić? Wyznacz sobie cel Co byś chciał grać? Znajdź sobie nauczyciela, który pomoże Ci dobrać instrument, poznaj podstawy, czyli dobra pozycja, uderzenie palcami, przyciskanie każdym palcem, potem większą ilością palców. To może Ci zająć później w przyszłości mniej czasu, jeżeli dobrze to zrobisz. Jeżeli będziesz miał dwie lekcje w tygodniu, będzie szybciej. Jeżeli prywatnie, to z reguły jest jedna lekcja w tygodniu, choć to zależy od układu przecież i umówienia się. Więc może to zająć więcej trochę czasu. Zabieraj się do roboty. Najważniejsze to podjąć decyzję i zacząć. Nie myśl o tym, czy to będzie 2 miesiące, czy to będzie 5 miesięcy, bo bardzo różnie może to być, ale wszystko zależy od Ciebie, od Twojego nastawienia, od Twojej determinacji, więc nie patrz na czas, tylko rób swoje. Ćwicz, bo warto, bez względu na to, co Ty sam uznasz za umiem grać, warto to zrobić, warto się wysilać, ale warto też od razu zaznaczyć, że to musi zająć sporo czasu. Ile to zależy od Ciebie. Działaj, pozdrawiam serdecznie. Jakbyś miał problem, co to znaczy ćwiczyć, nie wiesz, jak ćwiczyć porządnie, jak ćwiczyć efektywnie, nie chce Ci się ćwiczyć albo denerwujesz się przy ćwiczeniu, zachęcam Cię, żebyś odwiedził i obejrzał filmy o właśnie takich tytułach na moim kanale, na playliście Pan od Gitary mówi wprost. Ja to wielokrotnie już tłumaczyłem, tam można znaleźć naprawdę dobre rady. A teraz już pozdrawiam serdecznie, kłaniam się, Pan od Gitary.